Cześć, Jacek Lewandowski. Poprowadzę szkolenie praktyczne z zakresu obsługi wózka jezdniowego o napędzie gazowym. Kursant o imieniu Piotrek zaprezentuje Wam wszystkie czynności po kolei, które należy wykonać poprawnie. Kurs trwa tak długo, aż kursant wykona dane czynności do zaakceptowania, czyli do zaliczenia, żeby przejść do następnego etapu. Cześć, witam Was na kursie praktycznym nauki jazdy wózkiem widłowym. I punkt pierwszy. Czynności obsługującego przed rozpoczęciem pracy. Dobrze, to podejdziemy do wózka. Czynności przygotowujące przed przystąpieniem do pracy. Należy skontrolować stan wózka. Stan ogumienia, wycieki zewnętrzne, stan wideł, otworzyć paliwo gazowe. Następnie należy sprawdzić układ hydrauliczny, czy działa zgodnie z piktogramami każda funkcja. Po sprawdzeniu układu hydraulicznego sprawdzamy zawór przelewowy, który ma za zadanie utrzymanie stałego ciśnienia oleju w układzie hydraulicznym. Po sprawdzeniu układu hydraulicznego sprawdzimy hamulce, czyli ruszamy do przodu, sprawdzamy hamulec zasadniczy, następnie ten sam manewr do tyłu. W następnej kolejności wykonujemy manewr sprawdzenia hamulca pomocniczego, hamulca ręcznego. Odjeżdżając z punktu odstawienia wózka, sprawdzamy też, czy nie ma wycieków spod silnika. Jeżeli te wszystkie funkcje spełniliśmy, są prawidłowe, zapisujemy w zeszycie obsługi codziennej stan wózka prawidłowy. Pobierając ładunek, musimy określić, czy dany ładunek tym wózkiem możemy podnieść. W tym momencie sprawdzamy masę danego ładunku z możliwością udźwigu wózka. W tym momencie mamy wózek półtorej tony. Ładunek maksymalny, który mamy do podniesienia, waży tonę. Wykonując manewr cofania, pamiętajmy o tym, żeby się upewnić, że nic ani nikt nam nie wszedł na drogę pracy.